Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Heroes Chronicles Wojownicy Pustkowi. Moi drodzy, kontynuujemy naszą kampanię. Chyba na drugim zapisywałem. Tak, na drugim, dobrze pamiętam. Okej, zatem kontynuujemy. E, widziałem troszeczkę uwag od was, w szczególności jedna się pojawiała, że powinienem mieć trzech bohaterów. E, było kilka sugestii dotyczących na przykład Gurnizona z balistą, e, żeby mieć po prostu na start zawsze balistę. E, o tym też pomyślałem i to w sumie ma sens duży. Mm, o. O. <laughs> Widzicie, mówisz masz, pytajcie, a znajdziecie, szukajcie, a znajdziecie. Eee, dobra, słuchajcie, skończmy sobie na spokojnie turkę. Mieliśmy taki mały teścik armii naszej. Niebieski przejmuje tutaj czerwonego. Okej. To jest Wajstan, dobra. Ja mam teraz to odkrywanie całe zawszone. Chorągiew jaszczuro ludzi. Za chorągiew to tak tu potrzebna jak psu piąta noga stoi, nie? Weź to ekspy sobie weź. Drużyna cyklopów, myślę, że one po prostu będą uciekały przed nami. Otóż to, to jest Rada Starego Goblina, możemy podglądać z dużej wysokości naszych oponentów. Dobra. Shiva. Shiva, wracaj w tą stronę. Dobra, zajmiemy się naszymi zamkami pomocniczymi, jeśli tak to mogę nazwać. Zrób fort ogrów. Przecież mogę mroki chyba zrobić. I, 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 i ty. A, zrób to. Drago Beach. Czy Drago Bridge? Nie jestem pewien. Twój zaufany doradca Hardrak przyszedł dziś z niewesołą miną. Dlaczego nigdy nie przynosisz dobrych wieści, zażartowałeś? Ale przynajmniej nie jestem starym goblinem, <laughs> odparł Hardrak. Gdy skończyłem się śmiać, Hardrak powiedział, po tym, wypad- po tym wypadku z fałszywym złotem będziemy potrzebowali więcej pieniędzy, mój królu. Uważam, że powinniśmy sprzedać wszystkie nadwyżki, siarkę, klejnoty i inne surowce na targowisku. Nie uzyskamy dobrych cen, ale przynajmniej zdobędziemy nieco złota. Miesiąc mrówki. Coś w tym jest faktycznie, ja mam dużo tych pierdół, a, a nie używam złota. Wiecie co, też, też widziałem, że z waszej strony jest sporo takich informacji, że mm, jak to jest, że to jest takie proste i, i, i są takie tutaj trochę infantylne rady i w ogóle, mi się wydaje, że w ogóle Heroes Chronicles, jako że to jest pierwsza kampania, e, oni wyszli z założenia, że tutaj będą jakby uczyli, tak, innych graczy. Kurwa, nie zrekrutowałem Gurnizona. Ale spierdoliłem. Mm. Który jest dzisiaj dzień? Dobra, zróbmy to tak. E, tu chcę Gurnizona. O, dobra, siadaj tutaj. Znaczy, może nawet usiądziesz, wiesz jak? O tak usiądziesz. O, nie tak. O tak usiądziesz, przyjacielu. I sobie s, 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 sobie skończymy turę. Tak kończyliśmy ostatnio, to czytaliśmy już. Goblin populacja dubluje się. No dobra, niech będzie. Trzeba to towarzystwo trochę poprzeganiać, będzie mi blokowało drogę.
Yy, dobra. Znaczy, oczywiście ja też będę miał dużo więcej do rekrutacji tych goblinów dzięki temu. Ale to nie jest jakaś tam kwestia, która mnie mega interesuje. Więc nie ma problemu z tym. Gurnizon. Słuchaj, zróbmy tak. Ty mi daj stąd jednostki i z nimi przyjedziesz. O, to jest rozwiązanie. Dużo goblinów, bardzo dużo goblinów. I chyba nie zrekrutowałem wszystkich. Wiecie co, skorzystajmy z tej rady. Ja i tak tych surowców używać raczej nie będę, więc chyba możemy sobie na to pozwolić. Mam całkiem przyzwoity ich przyrost, więc chyba okej. Dobra. Gurnizon zatem wyruszasz w tą stronę. Czy ty masz jakieś gobliny po drodze? Masz. Dobra, pogoń tych. Przy okazji zbierz to, przy okazji zbierz fort ogrów. Tutaj też są kolejne gobliny na drodze. Dobra, mamy jakiś hajs, mamy. Dobra, tutaj na razie nic, tu nic. Dobra, na razie nic. Ja potrzebuję trochę pieniędzy. U! Czyli jeden jest dużo mocniejszy. Kurwa, znowu ta szlaufa przyszła. Ja pierdolę. Tym razem Jala wróciła, prowadząc ze sobą bandę zbiegłych przestępców pragnących przyłączyć się do twojej armii. Zażądała jedynie niewielkiej zapłaty. Znaleźliście odos- odosobnione miejsce na sparing i w ciągu godziny każdy z was miał już kilka draśnięć. Jala jest trudnym przeciwnikiem. W twoich oczach to kolejna zaleta. Gdy odpoczywaliście po walce, zapytałeś, co porabia, gdy, gdy nie handluje z twoją armią. Zają- zdjąwszy ciężkie buty, położyła ci nagie stopy na kolanach, by się rozmasował. W zasadzie jestem wyrzutkiem, powiedziała. Postawiłem sobie za punkt honoru, by stać się cierniem w boku Brakadun. To tak jak ja, odparłeś z góry, żałując momentu, gdy znów się oddali. Jak namówić ją, by została? O, no to akurat spoko. Za taką cenę to ja mogę to przyjąć. Dobra. Nie wiem, jakim, nie, nie wiem, jakim cudem ja się mogę zrekrutować w ogóle. No właśnie. Shiva. Jeszcze ma wojsko do ulepszenia, tym bardziej. Gobliny do zebrania. Gurnizon gna z tej strony. Dobra. A my sobie skończymy turkę. Spędziłeś kolejny wspaniały dzień z Jalą, nie wyobrażasz sobie większego szczęścia. A gdy już siedziała na koniu gotowa do drogi, położyłeś jej rękę na kolanie. Zostań, powiedziałeś miękko. Nienawidzę momentu, gdy odjeżdżasz. Zerknęła w dół na ciebie, przeczesała palcami swoje długie włosy. Ale dzięki temu ciesz, bardziej się cieszysz, gdy wracam. Możesz poczekać kilka dni. E, sam, sam wiesz, że nawet królowie nie dostają tego, czego chcą. I odjechała. Ale kurwa siano. Ta historia jest taka dosyć ckliwa, muszę przyznać. Spierdoliłem to. Bo teraz nie będę miał hajsu, jak ulepszyć wojsko. Zatem moja droga... O, tu nie byłaś. O, proszę. Gurnizon jedź. A, w sumie. Podjedziesz tutaj. Skończmy sobie turkę. Nie jedziemy bić lamuchów. Białego nigdy nie zdobyłem. To jest biały, to jest czerwony, to jest fioletowy. Fioletowy i czerwony, jeśli się nie mylę, mam. Fioletowy był, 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 był tu. Czerwony był tu. Dobra.
Zacznijmy od czegoś takiego. A, tysiąc osiemset to akurat nie, nie za drogie ulepszenie było. Dobra, teraz tak ty. Wyskocz na sekundkę. Podbij tutaj. Ulepsz to, co masz. A niewiele tego masz akurat do ulepszenia. Więc w ogóle luźno. Tu ci gnole zostawmy. Wpadaj tutaj na chatę. Dobra, tak, tak, tak. Lubię taki układ mniej więcej mieć na twierdzy. Mhm. Pogoń mi to towarzystwo jeszcze. Stąd. My sobie skończymy turkę. To nie mam limitu czasowego, jakoś się bardzo ich nie boję, więc bardziej nie ma problemu. No, te gagatki jednak chcą walczyć i są nawet szybsze chyba ode mnie. E, tak, są szybsze. dziewięć, sześć, siedem macie. No to trzeba jednego z was zdjąć czarem. Dobra. Traktuję cię jako zdjętego. Jeden goblin, niestety. Hajs, hajs. Dobra. Grzej tutaj. Dobrze. Górnizon grzejesz w stronę zamku. I tu zostawisz swoje wojska. O, plus jeden do ataku, miło. Dobra. No i górnizon może wracać bezproblemowo. Shiva czeka cały czas. No i ma tam kilka zamków, to tak generalnie to bez śmiania. Powinienem dać Shivie, bo ja chyba już jeździć nie będę raczej. I teraz tak, górnizon, dobra, ty wracaj sobie na spokojnie tutaj. Teraz tak, Shiva, podjedź tutaj i zbierz. To masz, to weź sobie to, daj mi Golden Bow, weź sobie to. Dobrze. I Shiva zostaje tak. I okej, czyli to będzie zastała przy zamku. Shiva, wróć do zamku. Zrekrutuj ile się kurde uda z tego zamku. To mamy, to mamy, to mamy. Chcę ciebie? Chcę ciebie? Ilu was dam radę? No niewielu. Podrzuć jeszcze mi tych. Super. Teraz was. O, sto dwadzieścia orków. No to to już jest fajna siła na zabawy. Zważywszy na to, że mam prostą strzałkę. A ty, przyjacielu, grzejesz przez czerwonego i jedziemy tutaj. Nie ma na co czekać już za bardzo, bo i tak długo czekamy i tak. Można nawet powiedzieć, że zwlekamy. A, tu widzę, się wyzbierałeś. Mam wszystkie praktycznie potrzebne mi rzeczy. Zrób to. Zrekrutuj mi jeszcze gobliny. Tak, tak i tak. Dobra, okej. Przynajmniej jakiś tam znaleźliśmy sposób na wykorzystanie tego. Styg. To jesteś moja. Oni są niepolepszeni, jak widzę. Mają dużo wojska, ale niezbyt im to pomoże. O, resistance. Dwa ogniste ptaki, jeszcze dostali tutaj strzała na klatę.
Tak? U, twardyś. Jakieś morale? jedenaście hobgoblasów. Słusznie. O, taktyka! Dobra, wiem, że ja już nie będę miał slotu, ale generalnie mnie to tam nie obchodzi, bo cieszę się, że mamy taktykę. Eee, bardzo mi brakowało tej umiejętności, zważywszy na to, że nie będę miał żadnych magii, na to wygląda. Ktoś też mi pisał jeszcze, że tutaj istnieje coś takiego jak taka pula umiejętności, jaką może mieć dany bohater i że jakby no Tarnum w barbarzyńskiej wersji jest w zasadzie dostępny tylko i wyłącznie z takimi, a nie innymi umiejętnościami. Dobra, tutaj będzie hmm, chujowy dom Rady Miasta, bo go nie będzie. A to wymaga fortu. Hmm. No, jakieś czary przynajmniej mamy. Jedź w tą stronę, przyjacielu. Skąd ty żeś przylazł? Zakładam, że gdzieś stąd. Gurnizon. Wracaj na dzielnię. Dobrze. Skończmy sobie turkę. Trochę od dupy strony żeśmy poszli. A czy... Okej. Niestety nie starczyło ruchu. Gurnizon siadaj na tyłku. O, nie budowałem tu budynków. Zapomniałem się zupełnie. No, drugiego dnia to nie jest zbyt przydatne, ale okej. Świątynia Walhali. Skończmy sobie turę. Chorągiew, grupa, patrol, drużyna tygodniowa. Nie mniej, nie więcej. Tak, teraz zdecydowanie podejdziemy pod mury. Dziękuję bardzo za informację. Dobra. Trochę uruków mi zejdzie. No ale cóż, to są, że tak powiem, wpisane w koszta. Zwejtuj. Po kolei ciebie. To jest jeszcze irytujące z tego towarzystwa? Januszka. Ty? Też bywasz irytujący? A ja mam wszystkie moje jednostki mają... O, fajnie. A, zabij go. Zajść tutaj. Na przykład tak. O. Gordona mi otworzyła. O, wyjdź, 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 moja droga. O, chuchniesz. Sześciu wilczych jeźdźców. Brawo. Jeszcze bazyluszek. Defend. I ten wyleciał. Zrób tak i tutaj dobiłem ptaszkiem. Dobra. sześć i sześć. sześć, sześć, sześć to numer bestii. Pamiętajcie, sanktuarium. Jak najbardziej w takich sytuacjach zawsze róbcie. Tu był chyba Kapitol, z tego co mi się wydaje. Zniszczyliśmy Kapitol. A, dobra, zaczekajmy sobie turę. Dobra. Koniec turki. Ok, mamy jednego oponenta, kolejnego.
Czerwony zabił chyba niebieskiego. To o czymś świadczy. Widzę cię. Now you see me, now you don't. Ashlyn. Drużyna aniołów, okej. Eee, szczerze mówiąc, to kurde, nie chciałbym tu Shivy wysyłać do zbierania tego. Więc sobie na razie to odpuścimy. Eee, dobra, koniec tury. Pomarańczowy sobie może tutaj krzątać się tylko. Podczas ostatniej wizyty Jela obiecała, że wróci za kilka dni. Minęło już ich dziesięć. Tak się zaniepokoił, że, zaniepokoił, że wysłał czterech zwiadowców w różne strony świata, by szukali barbarzyńskiej wojowniczki. A, zaniepokoiłeś, tak. No wiemy, jak on się zaniepokoił, nie? <laughs> Okej. Dobra. Dawaj, dawaj. Nie przestawaj. Ty tutaj, ty tutaj, ty tutaj. To nie jest jakiś taki movement ważki. Daj hejsta. Ciebie. Nie zabiło go? Może mi jakiegoś płatnerza w sumie. Ty raczej sobie dasz radę, nie? Brawo. Kto może być irytujący? O, ty. Zdecydowanie. Nawet nie tyle, co możesz, co na pewno będziesz. Ciebie się pozbądźmy, bo ciebie nie lubię. Ty zwiewasz? Brawo. Pogoń mi te gówniaki. Czy dobrze widziałem, że oni mają biały, mają biały, to znaczy, że mogą mi wyjść z zamku, co jest bardzo niepokojącą wieścią. Dobra, to tym bardziej muszę się z wami zająć szybko. Tak, bo jeśli masz biały, to znaczy, że możesz wyjść ze swojego biomu. Co nie do końca mi się podoba. Jest Miranda. A właśnie, mędy. Powyłaziły mi. Jak mi zdejmą garnizona, to się zirytuję. A mają na to dużą szansę? Nawet bardzo dużą. Pytanie, co on tam ma. Więc na wszelki wielki zrobimy tak, że zbudujemy mu escape tunnel. Bo akurat twierdza ma to dobrego do siebie, że można zbudować escape tunnel. A jeszcze byłoby miło, gdybyś miał to. A my zajmijmy zamek na prędkości. Niestety będzie ostrzał, no a z tym nic nie zrobię. Pierwszym strzelcem, jaki będzie, zabiję tego goblinka. I ta Miranda mi pozostaje, ten Merist zawszony. Jeden goblin. Wejść tutaj. Plus jeden do obrony poproszę. Dziękuję. Nie wiem, czemu oni się w ogóle nie ulepszają, ale widocznie to poeta ma na myśli. Okej. Zaczyna ci być irytujący. Ty jesteś jakimś gówniakiem. Dobra.
Sięgniemy go. To się nazywa zasięg, co? Kopyt. Patrzcie, gdyby nie to, żeśmy oddali tam ten, te, te jednostki, to byśmy tego nie zrobili. Pamiętajcie o takich, takich ruchach. Jest troszeczkę nadużywanie mechaniki, ale myślę, że w słusznej sprawie. Dobra. Nie żeby to coś pomogło, bo oni tak uciekną mi z pola bitwy. Hej, stanie dałem. O, nie muszę. Bo jestem na swoim terenie, już pamiętam. Zwiejesz mi chyba, nie? Jest szybszy niż... O nie. Miło. Dobra, będziemy musieli wrócić tutaj, do tego zamku jak najszybciej. Tydzień susła. Dobra. Tu Mirandę trzeba pogonić teraz. Eee, skończmy turę. Dobrze. Yo. Siema. Dobra, mamy Mirandę. Eee, kiepa. Kiepa jesteś, moja droga. Mogłem się ruszyć w sumie. Dobra. Tak mi pewnie będzie zwiewała. Znaczy to jest twój ostatni bohater, więc nawet nie powinnaś jakoś bardzo zwiewać. No dwa hobgobliny to jest coś. Pozbądźmy się tego, bo jest irytująca ta ważka. Całe szczęście, że nie, nie mają tych poulepszanych ważek. To jest dopiero irytujące gówno. Tutaj, w tą stronę idziecie, dobrze. Dobra. Przyspieszmy wilka. jeden K, ładnie. Wychodzących. Dobra, ty tutaj. Możesz go nie zabić. Raczej go na pewno nie zabijesz. Te gorgony są irytująco twarde. Ale ty zabijesz. I teraz tu. Po Mirandzie. Jeszcze jedna rzecz mnie nurtuje. Tutaj gdzieś widziałem misję. O właśnie. Jeszcze było powiedziane, żeby misję zbierać. Zatem do teleportu. Nie widzę żadnych boostów do statystyk, nie widzę. Dobra, skończmy turę. Ja misję bym chciał bardzo zebrać. Dobrze. Dawaj tu. O! Świeżo przybyły zwiadowcy nerwowo przekazuje ci złe wieści. Czarownicy z Brakadum wyciągnęli wreszcie cierń ze swego boku. Jala została pochwycona w czasie napadu na kopalnię złota. Najwy, naj, najwyraźniej była to pułapka, z której nie, było, nie miała szansy uciec. Zwiadowcy byli świadkami publicznej egzekucji Jali. Nieugięcie stała przed swoimi oprawcami i plunęła w twarz czarownika, który rzucił na nią śmiertelne zaklęcie pioruna. Zaciskasz pięści i rozkazujesz, by nikt ci nie przeszkadzał. Przez wiele godzin rąbiesz pnie na drzazgi zbyt małe, by rozpalić solidne ognisko. Cały czas wyobrażając sobie, że pnie ubrane są w barwne togi czarowników. Wow. Dupę mu zabili. Kiepo w sumie.
Gdzie wy jesteście? Ja was kurwy dopadnę. Ja was dopadnę, mędy. Chodź tutaj, mędziaku. Jesteś mój. To jest wszystko, co możesz zrobić. To jest Alkin, czyli jego główny teoretycznie. Teoretycznie oczywiście. O, ma akurat ulepszone bazyluszki. Mam wyższy poziom taktyki, czy co? A, może mi wpadł. Chyba mi wpadł, no. Super, to akurat nam coś tam pomoże. O, kogo ciebie? Dobra, zacznijmy od ciebie. Brawo. Poradziłeś sobie nawet. Teraz tytuł. Behemoth tutaj. Nie dojdziesz, nie? O, slow. Wkurzające. Dmuchnij sobie jeszcze. Dobra, balista powinna zakończyć dzieła. czterdzieści pięć za to kajdan wojny. O, pięknie. Ja chcę tą misję zdobyć. Zostawcie mi misję moją. Tydzień mangusty. Werdisz. Namiot medyka ulepsza. To jest wyjątkowo dobra umiejętność. Eee, zrób tu wojsko, żeby jakiś pajac nie pomyślał sobie, że może sobie tutaj po prostu wejść i to zająć. Rojowisko oślizgów, tak. Znany żart, znany. Skończmy turkę. Dobrze, jest głupkiem po prostu. Będzie mnie teraz irytował. Nie, nie będziesz mnie długo irytował, bo cię zabiję. Za moment. Otóż to, tak leniwa jest ta kampania. Macie takie podejście, poczucie? Bo ja mam bardzo podobne poczucie, że, że jest taka dosyć taka slow. Rozpocznij bitwę. Brawo. O i mój strzelec się załatwić, cieszę się. Skąd wy przyłazicie? Ja was kurwy dojadę. O, tego potrzebowałem. Zamku ci zajmować jeszcze nie chcę głównego. Potrzebuję tu pojechać. Grupa Hydr Chaosu. To może być problematyczne. A, czy nie sądzę. Okej. Tu masz zawsze prostą, więc walmy. Jednego się możemy pozbyć. O, twarde są. Hydry Chaosu to są generalnie jeden z najtwardszych oponentów, jakich przyjdzie nam walczyć. No i ty. No może nie zabijesz, ale raczej ona ciebie też nie zabije w kontrataku. A udało ci się, dobrze. Cóż to za misja? No cóż, rzeczywiście zakładanie się z Tytanem nie było zbyt rozsądne i musisz mi tego powtarzać. Jestem winien dziewięć tysięcy sztuk złota, żeby być dokładnym i muszę je szybko zwrócić. Jeśli nie spóźnię, jeśli spóźnię, Tytan zrobi ze mnie mielonkę. Jeśli mi pomożesz, coś ci dam, ale pośpiesz się, Tytan nie będzie czekał zbyt długo. Po co mi dziewięćdziesięciu reptilian?
Me. Ale żałość. Dobra, dobijmy tą misję do końca i zakończymy sobie scenariusz. Tym samym. A, dobra, podleć. Poza tym, no tylko jeszcze cyklop, żeby podszedł. A chociaż nawet ty nie musisz podchodzić już teraz moi strzelce. Głupi jestem, bo przecież mam... A, mam, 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 mam... Dobra, tylko nie z kamieniu, cieszę się. Skończmy to szybciej. Mam prostą strzałkę, zawsze mam Golden Bow, więc nie ma problemu. Jak już tu jesteśmy, a tu nie można sanktuarium zrobić. Mech. Skończmy turkę. Gdzieś ty polazł. Coś ci do łba strzeliło. O, jest jakiś jeszcze jeden gałgan. No, a leniwie, leniwie dosyć. Ale okej, ja lubię też takie mapki czasami. Gdzie można się tak po prostu pochillować. W ogóle ta kampania jest taka dosyć chillowa, bym powiedział. Dawaj tu. Brawo. Lecimy moje dziki. Potem skończ tego. Wleć tu. O, nie zabijesz jej. A, udało ci się, brawo. O, ciebie się pozbądźmy. O, jak miło. To i ciebie. O, pięknie. Tego było potrzeba. Brawo. A, ja mam kajan wojny, więc oni już nie mogą mi uciekać i tak. Miesiąc szarańczy. No i ostatni zamek jest nasz. Jeżeli się zastanawiacie, czemu nie zbierałem tam wszystkiego, ja tak przyjrzę, przyglądałem się mapie i, i nie wyglądało mi na to, żeby tam były jakiekolwiek punkty, gdzie możemy zebrać jakieś statystyki. Dlatego tak sobie pozwoliłem na dziarskie ominięcie zbierania wszystkiego praktycznie. Dobra. Niech ci będzie. Ile was jest? Jedno. Brawo. No, jeden niech bramę chociaż otworzy. A mury runą, runą, runą i pogrzebią cały świat. Cztery. Czwarta misja zakończona, moi drodzy. Bitwa o Blanki to będzie następna, ale tą następną misję już zobaczymy w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało, więc klasycznie, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to były Heroes Chronicles. Widzimy się za dwie godziny. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.